Witajcie, farmingowe świry. Ja jestem Rafik i witam was w wymuszonym, wymuszonym, prze, <laughs> wymuszonym przez was filmie. Mianowicie zasypaliście y, pod filmami, y, fanpage'ami i innymi różnymi medium y, pytaniami o różne pierdoły, jeżeli chodzi o mapę Górale V cztery, to też y, znudziło mi się odpisywanie każdemu z osobna i w tym filmie rozwieję wszystkie, wszelkie wasze wątpliwości y, odnośnie tych głównych pytań, które zadajecie. Tak więc od razu, jeżeli, y, skoro jeszcze jestem tutaj, to powiem wam pierwszą rzecz, którą sobie tutaj wynotowałem. E, mianowicie kiedyś na, y, na tych making-offach, tych prezentacjach pokazywałem, że to jest te tepanie. E, tego tepania, jak widzicie, teraz nie ma. A tak naprawdę ono jest, lecz zostało w ostatniej chwili przeniesione i teraz tepanie nie znajduje się już w altance, altanka jest do dyspozycji, lecz na leżakach. Tutaj jest bez zmian akurat. I lądujemy na tym leżaku z powrotem. Tak więc jeżeli będziecie chcieli się tepnąć, to nie w środku, lecz tutaj właśnie na tych leżaczkach. I to jest pierwsza wątpliwość rozwiana. Mam nadzieję, że teraz już, oj, będziecie wiedzieć, jak się tepnąć pomiędzy, pomiędzy gospodarkami. I teraz jeżeli... Yy, mylę ciągle te słowa, nie wiem dlaczego. Skoro jestem jeszcze na gospo, to kolejna sprawa. Klapa. Jak widzicie, no nie mogę otworzyć, o nie mogę otworzyć, oj oj, yy, ale lipa. A na filmie, znaczy może ci, którzy oglądali te filmiki yy, prezentacyjne, to znaczy prezentacyjne, te podglądowe, te making-offy, to widzieli, jak to tam otwierałem i tak dalej, no ale niektórzy nie widzieli. No i to też tutaj, no nie da się teoretycznie otworzyć, ale tutaj jest na syp zamontowana takowa wa- wajcha. Kiedy już podejdziemy blisko tej wajchy, to wtedy już możemy otworzyć. I to też yy, nie każdy wyłapał. Myślałem, że jak pokażę na filmie, jak tutaj nagrywałem na multiplayerze z kolegami i było wi- widać, jak tutaj stała jedna osoba, druga podjeżdżała i to tutaj było otwieranie i tak dalej. No ale nie, jednak widzę, to nie jest takie w-, oczywiste. Więc tu podchodzimy, wciskamy ten sam klawisz, który otw- odpowiada za otwieranie drzwi. O, wcisnąłem teraz i zamiast O. I to otwieranie działa.
I tak samo podchodzimy i zamykamy. Teraz yy, spójrzmy na moje notatki. Dobra, dobra, skoro, jest, skoro jeszcze jestem na, na gospodarce, to już powiem ostatnią rzecz odnośnie takich właśnie zbożowych spraw. Mianowicie, yy, niech no tylko włączę P D A. Stan naszych silosów, mianowicie liczebność silosów. Czyli mamy tutaj powiedzmy jakieś zbiory na start, teoretycznie. I właśnie stąd zaczęły się pytania odnośnie tego, że nie możecie tych zbiorów wyciągnąć. Ale nie, nie każdy jest świadom tego, nie wiem właśnie, czy w specyfikacji mapy to wpisałem, być może to właśnie zapomniałem o tym i stąd te pytania, więc to też troszkę moje niedopatrzenie. No ale no nic, przejdę do tłumaczenia. W mapie jest zastosowany, zaimplementowany skrypt, który pozwala na rozdzielenie jakby silosów, zachowanie odrębności na każdym z trzech gospodarstw. Czyli zboże, które wsypiecie tutaj, już nie, nie będziecie w stanie wysypać sobie, wsypać sobie na przyczepę na tamtym gospodarstwie albo na tym. Każde zboże, które wsypiecie tutaj, zostaje tutaj i stąd tylko możecie je wyciągnąć. To też dlatego w statystykach, jeżeli będziecie grać na kilka gospodarstw, to będzie wam się to wszystko sumować tutaj, ale tak naprawdę realny stan silosów jest tutaj. I na start każdy ma wyzerowany. Tu macie zero, na tamtej gospodarce, gdzie są owce, na silosie też jest taka tabliczka i na tamtej też jest tabliczka. Tam wszędzie są zera na start. Dlatego te zbiory, które są tutaj, są, są niczyje. I tutaj w zasadzie wiąże się kolejna, kolejna sprawa, mianowicie monety. Yy, monety do mapy dodałem z myślą bardziej jako taka rozrywka, powiedzmy. Kurczę, znowu ten przycisk. E, tak w ramach, o no tu jakaś monetka sobie podniosę i tak dalej, ale sporo, sporo ludzi wzięło, wzięło sobie te monety na serio. Jakbym wiedział, to myślę, że nawet bym nie dodawał tych monet, bo myślę, że myślałem, że to będzie taki smaczek, a tylko mi to problemy stwarza i muszę odpowiadać na pierdyliard niepotrzebnych pytań. Yy... No i teraz tak, zbierzecie sto monet. Pierwsza sprawa. Część z was pisze, że nie wie, gdzie te monety wyrzucić. Ale jeżeli zbierzecie sto monet, to nie ma innej możliwości, żebyście nie zebrali tej monety, a podczas gdy przechodzicie, na przykład jak włączę chudy, włączę sobie tylko tę mapkę, jak idziecie, powiedzmy po tę monetę, to w tym momencie pokazuje wam się tajemnicza studnia i to jest to miejsce, w którym się wyrzuca monety do bagienka. Więc skoro idziecie po tą sobie monetę, To nie ma innej możliwości, żebyście, tych, żebyście tego nie zauważyli. Trzeba, nie wiem, być ślepym. Kompletnie. Nie rozumiem. Mamo. I, i też musiałem się z trudnymi delikwentami na fanpage'u u, u, upie-, ten. Ech, nieważne, szkoda gadać, po prostu żal mi niektórych ludzi i, i wasze, waszego zachowania. Nie mówię, że wszyscy, bo niektórzy po prostu ogarniają, ale to, to już jest przegięcie. Ja tutaj dodałem taki po prostu smaczek jako rozrywka, a sporo ludzi teraz wzięło na serio i mają teraz dwieście tysięcy tych zbiorów i nie mogą tego sprzedać, bo są rozdzielne silosy i, i, i tak naprawdę to, że, że macie po dwieście tysięcy, to i tak nikomu tego zboża nie przybędzie. No, wybrałem jedną z dwóch opcji. Albo by były znowu na każdym gospodarstwie wspólne silosy, ale myślę, że lepszą opcją było zrobienie właśnie odrębnych silosów, jak sobie gracie z kumplami i pal sześć te monety i tam te zbiory z monet i tak dalej, jakieś lewe, kurde, yy, no, lewe dobra, że tak powiem. Ale mamy fajny skrypt, który nam pozwala właśnie urealnić rozgry- rozgrywkę. A wybierzecie to na serio i, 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 i marnujecie mój czas, powiedzmy, kiedy mógłbym komuś innemu pomóc. Ale dobra, bo już się zdenerwowałem. Co jeszcze? Teraz kolejna sprawa. Yy, dość, że tak powiem, no też jest troszkę nie ten, nie do końca klarowne to. Mianowicie w tartaku, o, akurat sobie jedzie pociąg, no proszę. W tartaku to jest taka tabliczka i też y, troszkę takie, takie nietrafione nazewnictwo. Na przykład, y, to za chwilę będą porównania. Podchodzimy sobie tutaj i mamy y, napisane paliwo. I niektórzy paliwo interpre- interpretują jako takie normalne, powiedzmy olej opałowy albo coś w tym stylu. A tak naprawdę paliwo, paliwo w sensie tutaj w tym tartaku paliwem jest y, słoma oraz wióry. Je się sypie tutaj i to jest to paliwo, które pozwala ruszyć obróbkę desek. Po prostu taki, wiecie, to jest skrót myślowy, że to jest paliwo, ale to tak można powiedzieć, tylko że niektórzy dosłownie to wzięli i myślałem, że znaczy, no po prostu taki nie, nie, nieścisłość, że tak powiem. Ale Ach, dobra. Tak więc tutaj sypiemy słomę lub wióry i wtedy możecie odpalać sobie deski. I deski, które się wam wytworzą tutaj. One się będą wytwarzać tutaj. Bierzemy sobie i na pole y, zawozimy y, tam, gdzie widzicie pole dwadzieścia pięć i tam jest ta ikonka wysypu. I z tymi deskami musicie jechać tam i tam je załadować na ciężarówkę. Na ciężarówce jest jeszcze taka, taka charakterystyczna obręcz, tak jak, czy ta taka taśma na ziemi. Oj, co tu się stało? Taka jak tutaj, o. Tylko jest na, na, na platformie ciężarówki. I tam musicie te deski położyć i wtedy one się sprzedają. Tak więc kolejna sprawa właśnie, to był te, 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 te nie, nie, nieporozumienie odnośnie tego paliwa w tartaku. Okej, wszystkie najistotniejsze sprawy chyba już wyjaśniłem. I teraz na koniec yy, już nie będą, nie będzie to sprawa związana z problemami, lecz bardziej takie yy, uchylenie rąbka tajemnicy. Mianowicie na góralach są ukryte dwa takie malutkie feature'y. Niby nic, ale no nie będę wam zdradzał konkretnie co, ale jeden z nich jest ukryty w, na terenie tego gospodarstwa. I tutaj jest taki malutki... Oj, wpadłem do domu. Nie, nie powinno tak być. A, proszę, proszę mnie puścić stąd. Uciekam. Yy, jeden, jeden taki smaczek jest na ter- terenie tego gospodarstwa, więc rozejrzyjcie się. Takie nie jest jakieś tam nie wiadomo co, ale takie, taki trochę yy, taki prank malutki. I druga sprawa jest na terenie wioski. Yy, w okolicy pól trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, czterdzieści cztery, gdzieś w tamtych stronach szukajcie. Dodam, że szukajcie podczas prac w nocy. I tyle z mojej strony. Myślę, że teraz już jest jakiś czas po premierze, więc mogę wam też takie wskazówki już udzielić. No i mam nadzieję, że te wszystkie nie-, nieścisłości zostały teraz już rozwiane, wątpliwości, nieścisłości i tak dalej. Jeżeli poka-, okaże się ten film wam pomocny w zrozumieniu roz-, rozgrywki, to oczywiście możecie dać lajka za to, że, że w końcu wiecie, o co chodzi z tymi góralami i to pozwoli, powiedzmy, lepiej pozycjonować te filmy. Możecie też napisać komentarz, podziękować, jeżeli to się okazało pom-, się okazał pomocny ten film. To się X D. X D D D D. No, no i oczywiście jak jesteś nowym widzem, bądź przypadkiem tutaj trafiłeś gdzieś z podlinkowanej osoby, to możesz po prostu dać suba i oglądać na bieżąco. Dobra, ja już nie marnuję waszego czasu. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Na razie. Cześć.